Oczywiście nagrywanie odpalone, żeby nie było takiej sytuacji, że
Niger, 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 niger.
tracę jakąś zajebistą sytuację tylko dlatego, że tego nie nagram.
Niger. No i no proszę, już nie możesz rzucić.
<laughs> Ale na tym Coldwinie to się zaśmiałem, szczerze powiedziawszy.
<laughs>
Jak był ten, wiesz, jak, jak była ta zaraza. Chłop dostaje trzy trzysta sześćdziesiąt na mordę, nie wie, nie wie co się dzieje nawet.
No bo w polu byłeś.
<laughs>
Jezu, na Blighta zaraza mówić, chłopie.
No blajta, no.
On tak.
Zaraza. Ja, to jest tak cringe. Nie wiem.
Stary, stary plaga.
Miał, miał być...
Chłop, no plaka to jeszcze przejdzie.
Kurwa, miało być cringe'owo. <laughs>
Czekaj, jak to... Y, kurde.
O ja pier...
<laughs> Kształt, tak.
Kształt. Nazwa killera, jakie swoje imię, kształt. Ej, kto chce fajerwerki? Chcesz fajerwerki ktoś? Mam zajebiste fajerwerki.
Kształt, to nawet nie jest on. O, boom.
A propos starego dziada, coś pa narkotyki.
Kto jest?
No stary dziad coś pa narkotyki.
No dobra, ale nazwę killera, proszę.
Zaraza. <laughs> Actual zaraza.
No tak serio?
No Blight mówiłem przecież.
No znowu ten zjeb pierdolony. Dostanie trzysta sześćdziesiąt na mordę, to się nauczy, kurwa.
We have some bullet.
Nie, chłopaki?
Nie.
Kurwa.
Ja się z nim ganiam cały czas.
Biedaku, ty. Zaraz ci pomogę.
Umierające światło. Nice. <laughs> Nie no.
Błagam, błagam! Kurwa. No jak dobrze chociaż, że w małym piwnicy nie ma. E, przynajmniej jeden gen jest.
Czekaj, bo ty F NAF masz Unbreakable'a, no nie?
Nie.
Okej, okej, dobra, dobra.
Nie no, chłop... Chłop mnie kampi. On był przez cztery sekundy, byłem w terroradiusie, jak byłem na kachu.
Nie kampi, jest przy mnie.
Chłop mnie kampi.
Na kachu?
No stary, no lupowałeś się, lupowałeś się na jeden gen, no to już jest G G, no nie?
Chłop mnie kampi. Ściągam się, ściągam się, chłop mnie kampi.
Nie ściągaj się, biegnę.
Obiegnie do mnie widz.
Poczekaj, już jestem. Nie gin, nie umieraj.
Nie daj mi się rozjąć. Oj.
Nie, stary, to widz do mnie przybiegł.
Lecz mnie, lecz mnie, lecz mnie, lecz. Lecz mnie Infinium.
Lecz, lecz się, świnio.
Chodźcie gena robić, bo muszę tego flesza dostać, co nie? Aha.
Jaki zjeb.
Walną, walną głową o ścianę i barana zjebał.
To jest, on może tak normalnie robić.
Najpierw totem, potem gen.
On mnie ograł. Dobra, on sam się ograł.
Teraz, żebym ja go nie ograł.
On tak, on się zbalansuje na szam, albo tak.
Lo!
Who said boon?
Udał mi spokój. Wow, killer, który nie tuneluje.
Unless.
Unless. Czemu ktoś krzyczy?
Uścisk smoka, tylko nie to!
<laughs> Ja sobie gena kręcę dalej.
Paletka.
Ja pierdolę. Drugi raz mnie zgubił. Frajer dentycep. A jeszcze koop będzie.
Ale mam dobrego boon.
O ty dziwko znerfiona.
<laughs>
Dobra, to jest flash.
Co to był za distortion w ogóle? Unusual distortion.
Bo ja mi zrobisz dziwko. Kurwa, dlaczego nie ma do leczenia się?
Eee. <laughs> Out of data, no. <laughs> On ma dony na szybkość tylko. Może mieć adrenalinę.
Chodź mnie kurwa wylecz. Za tobą jestem.
O siema.
Lecz, lecz. Nie chcę, ja już nie chcę, ja już nie chcę się z nim gadać, ja się nie chcę.
Chodź, zrobimy gena w głównym.
A ruina była?
Nie wiem, chyba nie.
Nie wiem.
Nie, czy nie.
Chodź, gena w głównym będziemy robić na dole. Dam ci flesza za to, dobra?
Ale on kręci, chłopco na kierownicy gra, Monka S.
Ja gram na padzie.
On na kierownicy, bo on driftem wchodzi.
Dobra, masz tutaj flesza, tu.
Nie no, nie, tylko nie drifter. Nie, nie rób tego. Chłopco przeleciał na drugą stronę Afryki. Co jest?
Dobra, ja idę po drugiego flesza.
Dochilluj. Czy ty...
Tak, spaliłem.
Wyjebał. Z kim on powie? Dobra.
No jak on nie trafił?
Gdzie ty jesteś?
Leżę.
Idę po flesza, idę po flesza. Znaczy z fleszem. Powiedz, że on idzie.
Ci ten flash gówno da.
A, on nie, go nie ma, myślałem, że gdzie indziej idzie.
Niszczy gena. Prawie na fula był wykręcony, skurwa. Próbuję.
Wiesz. <laughs> R N G, tak.
Ja pierdolę. Pomóżcie mi!
Where you?
Pizda!
What do you say? On ma mind game, on ma, on ma za duży mózg. Żartowałem.
Dobra, wyruchany pod mydło.
Co jego nie mogę, ej. Dobrze, let's go. Przeszedł na mnie. Shish. I od czego on się odbił, przepraszam bardzo?
Od ściany.
Chłopco od powietrza się odbił. O K S. Ty, chłopco wie. Chłopco wyleciał przez okno. Chłopco magikę zrobił. Co jest?
Wylecz!
Co to jest za heks? To jest na leczenie, czy nie?
Nie wiem. To jest na wstawanie.
Nie, to jest na bieganie.
Ale t- na wstawanie. A.
Tak. <laughs> Actual useful.
No, no, na pewno, useful, no, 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 no. <laughs>
I dwa razy szybciej, dwa razy szybciej się pomnożysz tym, to jest actual.
Ej, a dwa razy szybciej to dużo.
No. Nie, nie kręć. Czemu on musi kręcić tą kierownicą? Co jest? Bo ktoś tu kręcił gena. Spoko, nie ma za co. Czemu on się musi... Nie kręć, mordo. Stój. Ręczny nie zaciągnął. Nie rób tego, co chcesz zrobić. Nie rób tego, nie skręcaj tu, mordo. Co ty chcesz zrobić? Dobrze, idź tam. <laughs> Dobra, shish. Ale mind games. Dobra, przeżyto. Plus siedem siat. Dragon's Grip. Hornet.
Ostatniego gena kręcę.
Nie kręć jeszcze. Bo ja chcę sobie flesza jeszcze jednego naładować, dobra?
Need some heals.
Ja mam inny gen, przy którym jestem i sobie ładuję flesza.
Goni się ten killer?
Tak. Tak. Goni się z Infinium.
How about dziewięć dziewięć? <laughs>
On będzie kampił obsesję.
Dobra, wystarczy. Mi, guess. Mm.
No mówiłem, nie jeden.
Ty nie wiedziałem, że boosta dostajesz, jak masz tego. Mm, adrenalinę. O ty kurwa.
Hey, you know what they say, nie ma Noeda.
Otwieraj drugą.
Ole, poleciał.
Szybko.
Brama obok małego jest na dziewięć dziewięć.
Ja, uciek, otwieraj. Na full!
Po co? Wyleczę cię.
Wiu, wiu. Wiu, wiu. Wiu, wiu. No dobra, Dead Hard. Ole.
No i plus jeden, elegancko.